Trzy, cztery. Co się dzieje? No to pięknie, dobrze.
Yo.
Oni mnie wzięli z zaskoczenia. Koziołek i Pejti zaczynają, lecą w temacie, minutkę, a będą wcielać się w postaci takie jak Krzysztof
Wow, wow, wow.
Raz, raz.
Stanowski i Marcin Najman, a potem Boxdel i Wardęga. No dobrze, panowie, minutka dla was. D J Grubas daje beat.
Jestem Wardęga, jedna chwila! Zajebiemy tego pedofila! To jest pierdol! Cała kurwa wataha ze mną!
Jesteś w stresie, Wardęga wysyłał ci pancze w P D F-ie. To jest tak, zamknij mordę. A odebrał Boxdel.
To nie ściema! Plemniki Kornela, tu nikogo nie ma! A nie, mamy pecha, plemniki Kornela, przecież jest Recha!
Dobra, yo, na spontanach, a dupa twoja bardziej klepana przez Najmana. O, jadę ziomy, ale fajny jesteś tutaj zakręcony.
Dobra, ogólnie wniosek to nowy, twój stary ćpun wali w kanał sportowy! Tak to widzę, Rysiek Riedel zabrał go do parku Igieł!
Oni nie Stanowski, powiem bez kitu, bez problemu zdobyli sto tysięcy podpisów.
dziesięć.
Wchodzę pod majki, ej chłopaki, jak to nazywacie? A, pisanki.
Yo.
Jestem Stanowski, ale kto pyta, jak Mateusz Borek odjebie z kopyta!
Po temacie!
Jesteś marnym ziomem, dzisiaj Pejti będzie czarnym koniem!
Okej, łapy, łapy.
Recha i Koro.
Wawa, żyjecie jeszcze?
Minuta na temat.
Dobra.
Boxdel i Wardęga
Yo!
Yo.
to wasze postaci.
Yo, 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 yo. Ej, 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 ej. Kanał sportowy to ciebie pogięło, ale dla wyjątku będę walił w kanał zero. Ej, wbijam downie, ja to Boxdel, on woli ruchać dzieci w sutannie.
Jestem Boxdelem na mikrofony! Ty byłeś Stanowskim, debilu pierdolony! Yo! Żyjesz w nędzy! Gdyby nie Boxdel, to byś nie zarobił pieniędzy!
Jaki Najman, co to za hała? Ty tak klepałeś biedę, że ona odklepała. Yo, i wbijam sobie teraz super Boxdel Wardęga, któremu lizałeś dupę.
A Koziołek jak kanał sportowy, ziomo! Wszyscy od niego odchodzą, yo! I masz pacnoty jak Borek, wyjebałem twoją starą z roboty!
Ej, zajebiście ich zagięło, zapraszam na program Punchline'owe Zero. Yo, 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 ej, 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 ej. Marcin Najman, ale jesteś przybłędą, mandarynki to obierasz w nocy z szydercą.
dziesięć.
Ej! I dostaniesz w pierdol! Olbrzym idzie i trafił na małe dziecko, yo! Ma przekminy! Główna gwiazda gali dla pedofilii!
Ej, plemniki, tu nikogo nie ma, tak, bo twoja stara wszystkie połknęła.
Po tematach. Przechodzimy do rundy otwartej, już bez tematu. Ja puszczam trzy minuty, D J Grubas puszcza beat. Koziołek i Pejti zaczynają. Cztery wersy jedna drużyna, cztery wersy druga drużyna i zamianki.
Gala dla pedofilii w lecie? Recha zapomniał, z kim jest w duecie!
Jesteś cwem i w dodatku się przyznał, że jest boxdelem!
Yo, dobra, flecie, gala dla pedofilia, z kim ty kurwa jesteś w duecie? Co to za podwójna cipa? Wataha pożera, wataha połyka!
Raz, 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 raz. Tak jestem księdzem, tak między nami. Stacja piąta, Kornel upada pod wiatrakami. Raz, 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 raz. A ty nie drzyj mordy, tak jak twoja matula, bo na scenie strasznie jebie spermą żula.
Zamknij gębę, stacja siódma, z buku do niego wpada ze sprzętem, yo! Raz, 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 yo, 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 yo! Ale ty, koziołek, przypominasz Boga, masz ciało Adonisa, szkoda, że mordę bulldoga!
Twoja... Yo, dobra, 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 ej, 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 ej! Recha, koziołek sobie tutaj nieźle gram! Przecież ty wpadłeś z kolegą, a on was napierdoli sam! To jest tak, yo! Jadę sobie rapsy, a jak Władca Pierścieni, bo on Samwise Gamgee!
Yo. Seks twojej panny jak solo z buka męciu! Tanio w piątkę ze sprzętem i w sześciu! Ej, yo, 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 yo! Zajebiście, zajebiście! A na mszy twoja matka to najlepsza atrakcja! Po mszy jest do tańca i ruchańca!
Zamknij mordę dziś, w twojej krwi płynie młody H I V. Tak to rzucam, zmienił się w AIDS, to ewolucja!
Yo! Powiem czule, wy chyba wpadliście z pudlem i pitbullem, yo! I jarajcie szlugi, co to kurwa za ksiądz? Jan Patus drugi?
Yo, ja cię tu besztam, faktycznie wpadł pudel i cię dziwko wyrucha na pieska! Wchodzę na frazach, ja go na pieska, a koziołek na misjonarza!
Ja. Jaki pudel, powiem w pętli, przed klubem czeka na ciebie psiakobus Wardęgi! Yo, i wbijam ziomie, a ciebie na pieska to robią wszyscy w diozie!
Też byś miał loki, bo Pejti za stówkę w pizdę twojej matki włożył lokówkę! Raz, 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 raz! Psiakobus, ty pijesz psią spermę, kurwo! Twój napój to dziwko Red Bulldog!
Yo.
Yo, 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 yo! Ej, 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 ej! Wpadła, bo kupiła sobie lokówkę i tak właśnie koziołek poznał swoją tirówkę! Yo! Ej! Co za rura tak chujowej tirówki to nie chciał nawet Pudzian!
Dobra, lokówkę, poznał tirówkę, a twoja tak gruba, że zajmuje lodówkę. Yo! Pa, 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 pa. Ej, z buku, a młodą krew ma twoja szprotka, jak piosenki z buka, no bo zawsze ciągnie do końca!
Ej, ho, yo, świetne, świetnie, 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 świetnie. Ja jechałem tu długo, powiem na blokach, to nie tirówka, to tania siła pobocza. Ej, yo, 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 fajnie, fajnie, fajnie. Yo, yo, ej, koziołek, jak bijam sobie teraz na te rundy, choć klęknij, chyba już czas na kremówki.
Po ostatnim wejściu, po ostatnim!
Raz, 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 raz. Tak Recha matka ci się zmieniła w tirówkę i tym sposobem ukończyła podstawówkę.
Bo w podstawówce obierała kabla pod ławką na klasówce!
Ej, wchodzę na bity, bo ten debil w tej szkole uczył informatyki!
Co to za księdz kupiaściero, co nie potrafi wypędzić wersji demon?
Po walce, po walce, po walce! Zawrzało na koniec. Słuchajcie, myślę, że po czymś takim jesteśmy winni nagrodzenie tych zawodników hałasem. Oczywiście dogrywka też jest w porządku, nie ma problemu. Ej, dobra, Proxima, bez zamulania. Czy uważacie, że tę walkę powinni wygrać Koziołek i Pejti? Czy może lepsi byli Koro i Recha? Jeszcze raz, żeby to wszystko było jasne. Koziołek i Pejti? Czy Koro i Recha? Jurorzy, trzy, cztery. Mamy dwie dogryweczki, czyli lecimy dogrywkę. Nie zmieniamy kolejności, mamy tematy.
Jaka jest konwencja?
Już tłumaczę.
Yo.
Przechodzimy, chwila wyświetlania loga W B W. I teraz tak, kto zaczynał? Pejti i Koziołek. Teraz wy w takim razie zaczynacie nadal. Tak jest, nie zmieniamy kolejności, macie temat.
Ale co, po e, całe wejście swoje, czy też wymianki?
Czekajcie, bo nie wiem, nie wiem kto spytał. Kto spytał?
Ja spytałem.
Dobrze, czterdzieści pięć sekund dla drużyny Koziołka i Pejtiego na temat, który wyświetli się za chwilę.
Chciałbym...
Potem czterdzieści pięć sekund dla drużyny Koro i Recha na temat, który się wyświetli za chwilę.
I potem jeszcze odpowiadamy?
A potem będzie jeszcze runda bez tematu, czterdzieści pięć sekund. No ale dobra, Koziołek i Pejti to Mateusz Morawiecki i Donald Tusk. A druga ekipa Jan Gleosia i Kacper Błoński. czterdzieści pięć ustawiam, Gruba zdaje beat. To jest dogryweczka! Dajcie łapy w górę! Let's go!
Jestem Tusk, twoją matkę rucham chujem stale! Deutschland, Deutschland, über allen! To jest prawda! Deutschland, Deutschland, jestem Rammstein!
Bez kitu! To gorzej niż Donald Tusk w Patriotiku! Jadę do gości! Donald Tusk, wy nie powinniście wracać do Polski!
Ej, ogólnie to jebane zero! Ich matka je tabletkę P O! Na spontanach, bo tak to by kurwa została zalana!
Tabletka P O, a i tak głosuje kurwa na Kaczyńskiego! Nieźle sprawdź, ale wy z przejebaniem jesteście za pan brat!
Ty jesteś pedałem, ty zdechniesz jak leper, ale spoko, wspieramy L G B T!
dziesięć!
Jebać tych gości w pierwszym rzędzie na Marszu Równości!
Po rundzie!
Yo! Jadę zajebiście, a z moim kutasem weszli w koalicję!
Yo.
Przejście!
Yo.
Yo, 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 yo. W koalicji byłem z twoją nierządnicą, dupku, czwartą kadencję jest posłanką w moim łóżku. L G B T celu, ich zaimki na backstage'u wali, ono jemu.
Niemcy, dużo wiesz o tej nacji, to lekcja historii czy program Konfederacji? Yo! Jadę pięknie, ciśniesz patriotika? A co masz tutaj na koszuleczce?
Ej, fajna Leosia pod majki, czekam aż znowu będziesz wyzywać matki. Yo, jakby jem sobie teraz cisnę chłopa, ale z włosów to raczej jak cwelosia.
Yo, jesteś zwykłą pizdą, gorszy freestyle'owiec niż Morawiecki ekonomistą. Ej, a ty jesteś cfelem i byś wolał, żeby ten D J był premierem.
Dziesięć.
Faktycznie ten Tusk rządzi na scenie. Pierdolony się faszeruje chemią z Niemiec. Ej, i bijam, a ty jesteś zbędny? Czy mu opierdalasz berlinki i frankfurterki?
Po rundzie.
Ej, chemią z Niemiec miałeś tyle dobrych punczy, ile Kaczyński partnerek.
Lecimy z odpowiedzią bez tematu. Koziołek i Pejti czterdzieści pięć.
Yo, yo, chcesz po matkach, luz. Raz, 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 raz. Chcesz po matkach, spoko, ale jesteś debilem. Po twojej to co mam cisnąć po mogile? Przed śmiercią jej zrobiłem taki terror, jej ostatni oddech jebał moją spermą.
A twoja matka jest spoko szczerze, aż szkoda, że jej syn jest takim cfelem.
Po, po, po. Stop, stop, stop. Bez przejść, bez przejść. czterdzieści pięć dla chłopaków Koziołek i Pejti.
Ale tutaj mamy zamułki, wielki mistrz W B W, kurwa, i nie zmienił formułki. Jadę zajebicie, chyba na, na gali było obicie.
Ej, ogólnie homie, jest wielki mistrz i najsłabszy w historii. Weź się ogarnij, z kim tam wygrałeś? A, pamiętam, z Bartim.
Dziesięć.
Jadę do Majki, a tobie wlewam jak Young Leosia do szklanki. To jest tak, zajebiście, co wyzywasz Konfederację? Boisz, że odeślą Ukrainkę?
Do szklanki, ale możemy też do pyska, choć twoja matka preferuje z kieliszka. Ale wiesz co, między nami ona przegryza kurwa bociana gołąbkami.
Po, po. Yo, okej.
Po wejściu. Szybka odpowiedź, Koro i Recha.
Dobra, dobra.
czterdzieści pięć bez tematu.
Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Mamy dwóch mistrzów W B W, powiem Męciu. A, i mamy też dwóch pretendentów. Yo, i bijem sobie zjebie, a ty zagryzasz zębami po białej mewie.
Jak się z tym czujesz, że jesteś taki mocny, nie dostał się do najgorszego finału w historii? Yo! Fajnie, pana nauczyciela zapraszam za rok na poprawkę.
Ej, zajebiście się pogodzili! Równości i niepodległości łączą siły! Yo, i bijam homie! Patriotika pytałeś, masz jakąś zniżkę na Marsz Niepodległości?
Tak, i już zamknij cipę, on jest w pierwszym rzędzie na marszu nierówności pod sufitem. Ej! Yo, yo, yo! Raz, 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 raz! Ej, dokładnie tak!
Dziesięć.
Co za cipa! Tak wygląda T V N, a tak T V Republika!
Yo! Yo, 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 Ej, zajebiście, powiem sobie w słowie. Jaka gala, ty jak wrzosek, już jedną nogą w grobie. A ksiądz się spotkał z Bogiem w nutę, ty masz niebo w gębie, ciebie będzie piekło w dupie.
Po, po!
Ej! Koziołek wali mefedron, zróbcie hałas dla jego mamy, bo jest jej ciężko.
Po walce, po walce, po walce! Coś się zmieniło, rozjaśniło się troszkę. Słuchajcie, czy uważacie, że tę walkę powinni wygrać Koziołek i Pejti? Czy może lepsi byli Recha i Koro? Ja nic nie sugeruję. Koziołek i Pejti? Czy Recha i Koro? Jurorzy, wy pewnie już wiecie, więc szybko. Trzy, cztery! Mamy dwa głosy na Koziołka i Pejtiego, jeden głos na Koro i Rechę.